Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead Space 3. Kontynuujemy <clears throat> przygodę, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku z naszymi nowymi pukawkami. Jest to, jak się nie mylę, pistolet linowy oraz karabin maszynowy. Myślę, że to jest karabin maszynowy. Coś podobnego. Z edycji limitowanej. Okej, ale nie będziemy już dosyć gadać, po prostu kontynuujmy dalej. Czy znajdziemy Ellie? Być może tak, być może nie. Pierdolę, nie wchodzę. Dobra, wchodzę, wchodzę. Wchodzę! Nie zamykaj się. Czemu ja tu muszę wchodzić? Tak bezczelnie się za mnie kurwa. Tak bezczelnie się za mną zamykają. Oh my god. Coś wyskoczy? Nic. Uff. Okej. Okay. Co to kurwa było? Taki mały... <clears throat> Taka mała garstka horroru, co tu jeszcze została? <clears throat> Jesteś przepiękny. A, zdychać! Ładuj, ładuj, ładuj. Dobra, wypróbujemy nasz nowy pistolecik. Pięknie! Trochę powolny.
Hey guys, we're in trouble.
What is it? What's going on?
I just got jumped by what's left of the crew.
What? No one could have survived out here that long.
They didn't survive. They got...
What? Okay, what do we do?
You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts. If they get close, shoot for the limbs. You got that? I said you got
Yeah, okay.
No właśnie. Strzelać w kończyny. To jest podstawa. Z cudem zapamiętałem tą zasadę. Przez to, że przypominali mi o niej w każdej części tej gry. Get the fuck out my way.
Let's open the door. Ci, skurwysyny. Wiem, że tu jesteście. Somatic gel. <clears throat> Jamo. O, nie mogę przeciągać. Shoot limbs to dismember enemies for extra damage. Dobra, wiem, no Boże. Ile razy to można powtarzać? O. Ja cię kuź... O, jakie uni, jaki cwaniaczek. Się znalazł gimnazja. Co ja mówię? Gimnaz. No. O shit, oh shit, oh shit. Po nóżkach, po nóżkach. I liż buta. Gdzie z tyłu? Nie, tutaj. Ah, pięknie. Idziesz ze mną. Aha. Okej. Ale teraz powaga. To nie była skrzyniunia. Okej, to tutaj mamy coś, tutaj coś mamy. <clears throat> Mamy kolejny artefakt. Fuck off. No, I will not fuck off. Fuck. What the fuck? Fuck yeah. Okej, co coś mamy? Czuję te pieprzone dachowce znowu tutaj są. O, oddychać. Okej, ładujemy. Idę coś w kolejności. Dajesz, dajesz, po kuśkach. Dobra, ładnie. A, na razie prosto jest. Zbyt prosto. Okej, somatic. What the? Oh shit, oh fuck. Oh shit. Ja tu kurde liż buta, a ten no! Dobra. Wow, wow, wow. Fucking hell. Okej. Text log. Nie będę tego czytał, po prostu jeżeli to chcecie przeczytać. Zresztą jestem jeszcze... Mój angielski nie jest zbyt dobry, więc czytać w moim wykonaniu po angielsku jest niezbyt przyjemnym doznaniem, więc zapauzujcie sobie film, jeżeli chcecie to przeczytać, jeżeli jesteście wystarczająco dobrzy z angielskiego. Proszę bardzo.
Tak to będę po prostu przesuwał, bo żeby nie przedłużać materiału zbytnio. Okej, gdzie następne? Tutaj.
Ah, they're coming out of the woodwork. Fire! Fire! Isaac, where the hell are you?
Almost to the crossover tube.
Take that, keep coming! Sir, we're running low on ammo!
Make a barricade! Just keep them out a little longer.
Kurde. Że oni się tam nie nudzą. Okej, right alt. Wow, wow. O ty mały skurwielku, jak ja się za tobą stęskniłem. A to taka ulepszona wersja bachorów z pierwszej i drugiej części, ta? No, gdzie tak wyciągaj, wyciągaj macki, wyciągaj macki, no wyciągaj je. Ze mną, nie, wow, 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 wow. No, wychyl się. Wow, wow. Kurde, szybcy są. Gdzie jesteście? Okej, tam, o, wow, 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 bezczelnie. Okej. Już powinno być bezpiecznie. Jak tu ładnie. O kurde, bez tych potworów bym tu przyjechał sobie na wakacje, gdybym mógł. What? Service tune is a 0G environment. Mówiłem, że mój angielski jest do kitu. No właśnie. Okej, co dalej? Na razie spokojnie. Mamy ammo. Kolejny tekst lock. <clears throat> Och, captain back now. Okej. Dalej do góry, Isaac. Musimy ratować świat po raz trzeci. W końcu co mamy kurwa innego do roboty? Kurde, naprawdę podobają mi się te takie światła. O, proszę bardzo, jak to fajnie wygląda. Ekstra. Okej, apteczunia.
<clears throat> Oh.
Norton, you there?
Yeah, I'm here. All right, I think that's holding them for now.
<clears throat>
Good. The SOS is coming from directly above me. And it looks like I found the ship's primary generator. If I can get power going, it should unlock the crossover for you.
All right, what about you?
There's an elevator here that goes straight up the spire. I'll meet you at Ellie's coordinates.
Okej. Restore power to the ship. Przywróć zasilanie statkowi. Tylko jak? 1, 2, 3. 1, 2. A, nie zrobię tego po raz drugi. A. Zobaczcie, internet mi się pewnie rozłącza i... No, <laughs> jest tak jak jest. Okej, czyli w dół. Tak, i kręcimy. Coś jest po... Wow, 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 won, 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 gdzie uciekasz? Wow, wow, wow! Oh shit, oh shit, oh shit. Aaaa! Dychaj! O kurwa! Już. Przecena w MediaMarkt i lecą jak pojebani. Kurde, hop, z moją nową bronią to nic wam się... No, nie uda. Po prostu. Po prostu. Co dalej? Tu jest kolejny. W dół. Okej. Kręcimy. O, kręć padełkiem. Nic. Co to kurwa było? A, taka mgła. A na dole coś pewnie jest. To coś w pizdu wielkiego. Okej, na dół. I kręć padełkiem. Ładnie. Wow, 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 wow. Leżeć, leżeć, leżeć! Leż, leż! Ach, byle do ciebie nie doszły. Jak dojdą, to kiepsko. Nie tak to miało zabrzmieć. Jak dojdą do ciebie, to będzie niedobrze. Yeah! Wow! Ej, Isaac, coś ci... Aha, już mogę.
Hey, we have power. The crossover just opened up.
Co to? No.
Rosen's You stay put. Isaac, Carver will rendezvous at the Spire. You got it.
Aaaa, zdychaj. Jeszcze ktoś? Okej. Chyba wszyscy. No i do windy. Uff. Nieźle, jest naprawdę dobrze. Jak na razie naprawdę nie żałuję, żebym kupił tą grę. Bo jest naprawdę dobra. Przyjemnie mi się nagrywa, więc to chyba podstawa. Okej. Lecimy w górę. <clears throat> A gdzie muzyczka? Tym, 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 tym. Chwila. Ellie! Ellie! Ellie!
Oh, God, you found us.
Oh, Ellie, baby.
Chwila, co?
I knew you were too stubborn to die.
O.
Captain, is this him?
Oh, yeah, that's him.
What the fuck?
Isaac Clarke. Great to meet you.
O ja pierdolę.
Marker Ops. This here is Jennifer Santos, our little lady with the big brain.
If it's true you can decipher the marker script, this mission might still have a chance.
Isaac, thank you for coming.
Like I had a choice.
I know, I'm sorry, but I have so much to tell you.
All right, come on. We have to get out of here now.
No, not yet.
Oh fuck.
We need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She'd written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says.
Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckell, you get Santos. Let's go.
Oh.
Go on, take care of your crew. They need you more than I do.
Kurde, to nie było miłe. Chapter 4. History Ember. No jak ona mogła, no z tym pizdełkiem, no bez jaj. O fuck, nie zdążyłem. Okej. Skrzyneczka. Wow, ile ammo. Wow, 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 co tyle ammo tutaj? Więc zaraz jakaś bitka będzie. To dosyć ostra. Plasma core. Kurde. Potrzebuję więcej miejsca. Plasma core. Okej, wow. Okej.
Coś sobie tutaj... Chyba zdobyliśmy jakieś ulepszenie, jak dobrze pamiętam. Tak, plazma. O tak. Rate of fire. Tutaj już sobie daliśmy sobie ulepszone przeładowanie, to znaczy szybsze. Rate of fire. Standard circuit constructed from basic natural elements. Okej. Niech będzie. O, fucking hell. Okej. Nic tu po nas. W dół.
Isaac, I'm sorry about that. There's so much going on.
So Norton, huh? I mean, that was quick.
The world is ending and all you can think about is us?
Damn right. I never gave up on you.
Oh no, you get up on the world.
I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already?
Isaac, this is do or die. We're stuck without your help.
What the fuck?
Are you with me?
Oh shit.
Doesn't look like I have a choice. Perfect.
Oh.
Now what?
Zajebiście. No ale kurwa, no czemu no? Chwila, co jest? Zacięło się coś? Aha, okej.
What?
What the fuck? O, znowu wy małe pisteczki. Okej, w dół, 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 w dół. Okej, kręć, kręć, kręć. Shake, shake, shake it, shake it. Wow, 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 znowu to. Shit, nie trafiłem. Fuck! Okej. Uff. Okay, na szybko, na szybko, dawaj. Gdzie jest? Gdzie jest? Nie widzę go. Wow. Ma. Czyżby szedł? Okej. Nie idzie drugi. Okej, ładnie. Wow, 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 stój, stój. Oh fuck, wow, wow, wow. Ręka, jeszcze ręka tu jest. Ładuj, ładuj, Isaac! Wow! Ah, fuck, zrobiłem ładny unik. Wow, wow, oh shit, oh shit, oh shit. To wycofujemy się. Okej, ładnie. What the... Okej, to już nie. Okej. Wow, nie, to już martwe.
Gdzie? Oh shit. Zdychaj, zdychaj. Fuck. Okej, ładnie. No i pięknie. Już nic nam nie powinno przeszkodzić. Uuu, wow, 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 wow. No i zdychaj! Baju, baju. Oh shit. Okej. Ciśniemy dalej. <clears throat> Okej. Okej, kochani, to już zakończymy sobie nasz odcinek z Dead Space 3. Jak początkowe wrażenia? Bardzo dobre. W ogóle nie żałuję, żebym kupował... W ogóle... Jak to powiedzieć? Fuck. Zobaczcie. Nie żałuję, że kupiłem tą grę. Naprawdę, na razie bardzo mi się podoba, ale trochę mniej podoba mi się to, że wycięli jednak trochę ten horror z tej gry i zrobili z niego bardziej zręcznościową strzelankę. Ale to tylko takie małe szczegóły. Dziękuję wam, kochani, bardzo serdecznie. Życzę wam miłego dnia, wieczoru. Kiedykolwiek to oglądacie, trzymajcie się. Na razie.